Także na samym wstępie chcę tylko prosić o zostawienie łapki w górę oraz subskrypcji, bo mnie to bardzo motywuje i koniecznie kliknijcie dzwonek, aby być na bieżąco z moimi materiałami.
Rzadko.
A komu to potrzebne?
A komu to potrzebne?
A dlaczego?
Właśnie. Dlaczego?
Siemanko moi drodzy, ja jestem W D J, to jest kolejny materiał na moim kanale, a dzisiaj potwieramy sobie paczki jak co tydzień w co czwartek. I myślę, że co nie przedłużając zaczynamy, ponieważ le- po prostu lecimy, nie ma co. E, mamy tutaj strasznie słabe paczki na koncie od zera do... Dobra, otwieramy sobie szybko, jak najszybciej, żeby je otworzyć, ponieważ nie mamy tu zbyt dużo czasu. A jeżeli odcinek wam się spodoba, to możecie zostawić łapeczkę w górę oraz zasubskrybować mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych materiałów na moim kanale. Wiem, że jest ta wstawka, ale po tej wstawce i tak przeważnie wyłączacie filmik, więc myślę, żeby ją po prostu usunąć, ponieważ niektórym się przejadła, zresztą mi też. E, nie ukrywam, ponieważ e, dużo razy już ją wstawiałem, praktycznie od roku ona jest, ale jakoś mi się podoba i nie, nie można na nią narzekać jakoś, bo, tak jak mówię, podoba mi się. Fajnie ją zmontowałem. <laughs> Taki to montaż, profesjonalny montażysta, może znajdę sobie zatrudnienie u Friza zamiast Alwina. Czemu by nie, chociaż nie wiem, czy Alwin jest nadal montażystą Friza, ale nieważne, nieważne, moi drodzy, nieważne. E, ponieważ tutaj e, skupmy się może na paczkach, w których to raczej nic dobrego nie będzie, ponieważ to są dosyć słabe paczki, tak jak mówię, same złote paczki, oprócz tego jeszcze parę fajniejszych, tro-, troszkę fajniejszych, ale zobaczymy, co w nich będzie. Tutaj nie ma niestety nic dobrego. E, no zobaczymy, czy może się poszczęści w pikach, ponieważ na moim głównym koncie mamy piki za fut Champions, za Golda dwójkę tylko niestety, ale miejmy nadzieję, że tam będzie dużo lepiej niż tutaj, bo tutaj jest na razie szrot, który się zdecydowanie do niczego nie przyda. Otwórzmy sobie teraz tą paczkę. Paczki uciekają, a na razie jeszcze żadnego trafu dobrego nie było. Może akurat tutaj się to zmieni, zobaczmy. Nie ma, jest spowolnienie i jest walkout. Czy to jest T O T S? To jest T O T S, to jest T O T S, Hiszpania. Ej, ej, czekaj, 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 czekaj. To jest Gerard Moreno, oceniony na dziewięćdziesiąt trzy chyba. Kurde. <laughs> Ej, to jest dobry traf, to jest dobry traf, łokieta, ale szkoda, że nie sprzedawalny, ale patrzcie, oceniony na dziewięćdziesiąt trzy. Eee, czy ma cztery gwiazdki sztuczek? Nie ma, ale jest dosyć szybki, wytrzymały, tylko ta zwinność i równowaga troszkę pozostawiają do życzenia. On będzie najprawdopodobniej takim klocem, bo grałem jego niższą wersją i nie ukrywam, jego niższa wersja była po prostu taka dosyć klocowata. E, nie jest to zdecydowanie zawodnik godny polecenia. E, zobaczmy, mamy jeszcze paczki z dwoma rzadkimi piłkarzami. Może jeszcze jeden T O T S, fajnie by było, już jeden trafiony. Szkoda, że nie, nie, nie na moim głównym koncie. E, niestety za bardzo nie... Myślałem, że to jest karta UEFA Champions League. Mój brat umie rozpoznawać, czy to jest karta z Team of the Season, czy nie. E, no za dużo tych kart nie trafiliśmy. To jest bodajże nasza czwarta karta Team of the Season. Czekajcie, zaraz policzę sobie. Trafiliśmy e, Ayaliego, dwa razy Ayaliego. Trafiliśmy dwa razy bramkarza takiego z Anglii. Trafiliśmy Wan-Bissaka i Trenta Alexandra-Arnolda, czyli to będzie siódma nasza karta Team of the Season.
I Doyla. Więc ósma karta Team of the Season na około dwieście pięćdziesiąt paczek, więc no, no jest dobrze, jest dobrze, tak, jest dobrze. Eee, nie, zobaczmy, co tutaj będzie. Może jeszcze coś dobrego się uda trafić, niestety nie. Liczymy, że szczęście się przyniesie na nasze główne konto, gdzie to mamy trzydzieści paczek ponad do otworzenia. Tutaj jeszcze Joe Gomez, więc proszę bardzo, Adulis, Savanier i Lorent. Więc no spoko karty, spoko karty. Zobaczmy, co tutaj będzie, czy będzie coś dobrego, czy jednak nie do końca. Zobaczmy, czy coś tutaj uda się trafić. Ostatnia paczka na tym koncie, no, także widzimy się za momencik, kiedy to e, będziemy otwierali nagrody za fut Champions oraz Division Rivals na moim głównym koncie. Tu na moim głównym koncie otwieramy teraz te gorsze paczki, czyli złote paczki. Tutaj myślę, że animacje będę pomijał, e, ponieważ nie ma co tutaj, ponieważ w nich raczej nic dobrego nie będzie. trzydzieści paczek jeszcze do, do otworzenia, także zobaczmy, co będzie w kolejnych, ponieważ tutaj mamy Ivansa. Ehm, jak chciałeś, to dobra, to może i pójść na listę transferową, nie jest to najgorszy pomysł. Fajny strój w ogóle. Nie wiedziałem, że ten e, klub ma taki strój, nie interesuje się ligą portugalską za bardzo. Ale to by była historia, to by była piękna historia, niczym United, który trafia w paczce za pięć tysięcy karty niesamowite. No niestety my takiego dobrego dropu w paczkach nie mamy. Ale może dzisiaj akurat się coś trafi. Jak na, byliśmy na poprzednim koncie, to naprawdę liczyłem na... E, liczyłem, liczyłem na kogo ja liczyłem? Liczyłem na Ramosa, kiedy to pojawiła się flaga Hiszpanii, ale niestety prawa pomoc e, zniosła mnie na ziemię, czy tam sprowadziła mnie na ziemię, o tak powinno się mówić. Tutaj nie ma nic dobrego niestety, więc przechodzimy do kolejnej paczki. Może akurat w niej będzie coś dobrego, bo zobaczmy. E, szczerze na tym koncie, jeżeli nie będzie żadnej dobrej karty, to będę troszkę smutny, ponieważ przydałoby się jeszcze troszkę coinsów, żeby wzmocnić ten mój składzik, ponieważ mamy siedem milionów coinsów na koncie i niestety nie starczy mi na dwie karty Team of the Year, ponieważ chciałbym sobie dokupić do głównego składu kartę Team of the Year Ronaldo oraz kartę Team of the Year Leo Messiego. Niestety tutaj nie ma walkoutu. Zobaczmy tylko na narodowość Chorwacja, więc to będzie Mandzukic, Kramaric. E, nie wiem kto to, chociaż stawiam Kramaric, ponieważ jest niżej oceniony. Tak jest, Kramaric oceniony na osiemdziesiąt trzy, oprócz tego legenda FIFA, czyli Ogbonna. Więc no całkiem, całkiem przyjemna paczka. Jak na paczkę za pięć tysięcy oczywiście. Proszę bardzo, otwieramy kolejną. E, paczkę, oprócz tego mam jeszcze paczkę Ultimate, ale ją zostawię sobie na Totsy Ultimate, ponieważ wtedy, ponieważ tak sobie pomyślałem, że i tak mamy teraz dużo paczek do otwierania na Totsy Ultimate, zostawię sobie tą teoretycznie najlepszą paczkę w całej grze, chociaż jak wiemy, te paczki są troszkę zakłamane i niektóre z nich są dosyć przeciętne. Go sobie squickselujemy. Przeciętne oczywiście, jeżeli chodzi o zawa- zawartość kart w środku, ponieważ ee, jeżeli chodzi o sam wygląd paczki, no to ona jest niesamowita, ponieważ tam jest, możesz przewinąć, bo tutaj nic dobrego nie ma. E, ponieważ e, jeżeli chodzi o karty, no to tam jest trzydzieści kart, trzydzieści złotych, trzydzieści rzadkich.
A jak wiadomo, raczej nic dobrego w niej się nie trafia. E, to znaczy nic dobrego się w niej nie trafia, jeżeli chodzi o otwieranie za te nagrody, za te Misletones. E, mamy oprócz tego jeszcze parę takich słabszych paczek, zobaczymy, co w nich będzie. trzydzieści paczek do otworzenia. Może akurat tutaj jakaś karta Team of the Season już to by była dziewiąta, tutaj nic dobrego nie ma. Więc pomijamy. E, myślę, że sobie pójdę teraz od lewej. Otworzę jakąś paczunię. Omeruę, om, Omeruę, Omeruo, Omeruo. Ciekawie wyglądająca karta jak na start gry. Dobra. I teraz zaczyna się, zaczyna się, ponieważ tutaj jest ta animacja otwierania paczki, to znaczy animacja, są te flary na dole, ale zobaczymy, czy coś tutaj będzie, niestety nie, szkoda, ponieważ to jest zawsze jakiś smaczek, kiedy to ta paczka jest taka specjalna, inna niż wszystkie, kiedy ta flara na dole ma inny kolor, a tutaj niestety nic dobrego nie ma, po prostu nie ma. E, w ogóle tak się zastanawiam, że chyba, e, to znaczy nie wiem, e, nie wiem o której, ale jeszcze po nagrywkach otworzymy sobie k-, paczkę z kartą Team of the Season z La Liga. E, niestety nic dobrego nie ma, jest karta UEFA Champions League, więc no, to akurat potrafię rozpoznać. Tutaj akurat rozpoznałem, że to jest karta Champions League, ale Idrissa Gueye z P S G. Not bad, not bad. E, to możesz pójść na Quicksell, to możesz pójść na Quicksell, ty jesteś cyk, cyk. To sobie quicksellujemy. E, około dziewięć minut tego materiału już minęło. Około. Więc zobaczmy, co będzie tutaj w kolejnej paczce. Mam nadzieję, że coś dobrego. I uwaga, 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 uwaga. Niestety nie ma tego spowolnienia, nie ma nic dobrego, więc przechodzimy do kolejnych paczek. E, szczerze tak, e, chodzą głosy, że Gold dwa jest gorszy niż Gold trzy, ale szczerze ciężko mi powiedzieć, czy to jest prawda, ponieważ aktualnie Gold dwa daje lepsze piki po prostu niż Gold trzy, a więc no... E, szczerze bardziej się opłaca wbijać Golda dwa, jednak w tym tygodniu jakoś nie potrafiłem się zebrać w sobie i nie potrafiłem rozegrać wszystkich meczy. E, po prostu byle, byle do Golda trzy, ponieważ bilans najgorszy zdecydowanie w historii. Niestety nie ma walkoutu, więc to możemy chyba pominąć. W flagach Niemiec. Nie wiem, kto to będzie. Bilans najgorszy w historii, a mianowicie czternaście do ośmiu. W ogóle przegrałem chyba... O, Gündogan oceniony na osiemdziesiąt cztery. Niestety niewymienny. Szkoda, bo przydałby się do jakiegoś S B C. No trudno. Eee, tak jak mówię, w tym tygodniu nie wyszło mi po prostu, ponieważ e, przegrałem bodajże trzy mecze pod rząd o rangę i to troszkę zaważyło o tym, czy będzie lepsza ranga, czy nie. No do Golda dwa już po prostu nie chciało mi się wbijać i tak wbijałem właściwie w, w niedzielę w, w, pod wieczór tą rangę. E, troszkę zamuliłem, e, no bo, no bo ogólnie jeżeli chodzi o moje weekendy, to są one dosyć zapracowane. E, i tak naprawdę tylko piątek mam do gry, a jak wiadomo w piątek nie opłaca się grać dużej ilości meczy, bo wtedy trafia się troszkę na lepszych graczy, przynajmniej tak mi się wydaje. E, mówię to z doświadczenia, chociaż jak sprawdzałem, że niektórzy, niektórzy na przykład tacy Dobrze, gracze Elity jeden, którzy nagrywają na YouTubie i publikują gameplay na YouTubie. Eee, zauważyłem, że jeżeli grają e, mecze... Naprawdę? Czyżbyśmy się widzieli za momencik? Po cięciu? Oj, sorry, otworzyłem tą lepszą paczkę, chciałem zobaczyć, czy to będzie dobre. Dobra, zobaczymy, co tutaj będzie, czy jest coś dobrego. Okej, nie ma walkoutu, więc to sobie pomijamy. Już jest w miarę dobrze, już tak jakby jej troszkę podkręciło drop, bo jest więcej ekranów niż to było zazwyczaj. A tutaj Otamendi oceniony na osiemdziesiąt trzy, najprawdopodobniej mam go niewymiennego, a nie wymienne, więc całkiem spoko. E, wracając do wątków, zauważyłem, że gracze, którzy wbijają Elitę jeden, no to wtedy, no to zaczynają, to znaczy najwięcej meczy grają w niedzielę, kiedy to poziom teoretycznie jest najniższy. No i zauważyłem, że nawet na tym poziomie Elity jeden też trafiają na dosyć słabych graczy, więc to jest chyba taka teoria spiskowa. Eee, no a tutaj teoria spiskowa jest taka, że my nic, nic dobrego nie trafimy chyba. Liczę na te piki, naprawdę liczę na te piki, bo w pikach może być coś dobrego, ale zobaczymy, jak to będzie, bo wiadomo, raz do, coś dobrego się trafi, a raz po prostu nie. A my mamy Augustyna, w sumie mogłem go squicksellować, ale karty srebrne zawsze są coś warte, nie mamy już tych słabszych paczek, więc otworzymy sobie tą z jednym rzadkim piłkarzem. Em, mam nadzieję, że tutaj coś dobrego się trafi. Ja tak sprawdzam. Nie ma niestety, nie ma niestety tutaj dobrej karty. Znaczy, no może być dobra karta, ale czy jest jakaś dobra karta nieświecąca? Mamy kartę z CONMEBOLu, e, Hilton, e, Rosales, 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 nie wiem. Dobra. No i zobaczmy, mamy jeszcze parę mega paczek i w nich może trafić się, się coś dobrego. Mamy też parę paczek z jednym rzadkim piłkarzem i tutaj może akurat coś będzie i jej. E, chyba tak, teraz tak. Proszę to, to nie będzie to, to będą tylko ekrany. Więc znowu jest dobrze, ponieważ w tych paczkach ostatnio jakoś nie mieliśmy szczęścia, a dzisiaj jak widać parę ekranów wleciało Wijnaldum, którego mamy już niewymiennego. Kolejna karta oceniona na osiemdziesiąt cztery, która jest du-, duplikatem i musi iść na Quicksell. Szkoda, że na WebAppie nie da się potwierać, znaczy nie da się przywrócić więcej kart niż tylko pięć. Bo wtedy to by było naprawdę bardzo fajnie, gdyby na WebAppie można było przywrócić sobie parę kart. Eee, no i wtedy to by było naprawdę kozackie, ale tak to niestety tylko pięć. I z Quicksellu nie, nie przywrócę tych kart osiem cztery, przywrócę karty osiem siedem i osiem sześć, które squickselowaliśmy podczas wielkiego pack openingu e, na Team of the Season z Premier League, bo wtedy trafiliśmy e, bodajże Isco, e, Verrattiego, których musiałem squicksellować, a ich użyję do S B C o e, kartę e, T O T S La Liga. Tak sobie się zastanawiam, czy na koncie od zera do nie zrobić by karty z La Liga, to znaczy paczki z Totsem z La Liga, to może być całkiem ciekawe. E, aczkolwiek na tamtym koncie nie mamy aż tylu wysoko ocenionych kart i tak naprawdę cały budżet by poszedł na tą paczkę, a teraz mamy. Nie mamy walkoutu niestety, więc sobie pomijamy. Żeby kolejna karta oceniona na osiemdziesiąt cztery, która jest duplikatem, najprawdopodobniej tak będzie. Nie, osiemdziesiąt trzy, która e, również jest duplikatem niewymiennym. Więc przechodzimy do paczek kolejnych. No i tutaj może akurat coś dobrego się trafi. Jeszcze jakieś tam chyba słabsze paczki, dokładnie taka, e, taka słabsza paczka była. To jest bodajże paczka za jakieś tam wyzwania, wiecie, tam wyzwania, nie wyzwania. E, tutaj niestety nie ma świecącej karty nawet, więc troszkę lipka. Może jeszcze w następnych paczkach się uda trafić kartę Team of the Season. Eee, Kędziora w sumie możesz pójść, e, Tau, cyk, co sobie zamienimy i oni pójdą na Quixel, ponieważ nie mamy dużo miejsc na liście transferowej. A moja kolejka. Eee, ponieważ nie mamy aż tyle miejsca na liście transferowej, żeby, żeby zawierać wszystkich. No jeszcze trzymam tam parę wysoko ocenionych kart, które mam nadzieję, że troszkę podrożeją. Ewentualnie użyję je do e, S B C. O, tak jak mówię, to La Liga, w którym to przepalę dużo kart. A tutaj Acuña możesz się przydać, chociaż nie, jednak się nie przydasz. McTominay i znowu serwery troszkę lagują. Mam nadzieję, że załadowały nam, że jak renifery z Kanady załadują nam zaraz taki potężny traf, że normalnie nie będziemy źli na nich, że tak sklep laguje. Najprawdopodobniej tak nie będzie, ale <laughs> warto wierzyć, warto wierzyć, wiara jest potrzebna. No i zobaczmy, ja teraz wierzę, że tutaj będzie karta Team of the Season, no oj, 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 oj. Nawet nie ma świecącej karty, więc troszkę lipka. Ajajajaj. Blake, Blake. Garcia, Pele, to sobie Pele zostawimy na Quixel, bo jak wiadomo ikony mają wysoki Quixel, więc nawet jeżeli go squixelujemy, to dostaniemy sporo monet. A ty może być coś warty? Nie no, druga liga włoska to myślę, że nie, nie będzie zbyt dużo warty. Kolejna paczka. Zobaczymy trzynaście do końca plus, plus nagrody za Division Rivals oraz fut Champions. Za Division Rivals wezmę monety jak stand-, standardowo. W sumie za Division Rivals może wziąłem dwa razy monety, to znaczy dwa razy paczki chyba wziąłem, e, na samym starcie gry, a tak to biorę po prostu mon-, e, pa-, monety, ponieważ to się bardziej opłaca, ponieważ nie mamy zbyt dużego szczęścia. Tutaj Pastore, e, San Jose, Pablo, Noble. Więc mamy Nobla. Mm. Dobra, otwórzmy sobie tą paczkę, czemu by nie.
Tak się zastanawiam, czy to by była naj-, czy to jest najlepsza paczka do otworzenia, ale zresztą czy jakaś paczka jest nieodpowiednia do otworzenia, no najgorsze byłoby za pięć tysięcy, ale no to, ni, ich to zazwyczaj, tych paczek to raczej nikt nie chce otwierać, bo wiadomo, one są dosyć przeciętne i tam raczej nic dobrego się nie trafi. No a tutaj, co się nam w tej paczce trafiło, ni-, również nic ciekawego. Ale mamy Mendiego, mamy Antunesza, Maxim, e, one, te karty nie są zbyt dużo warte, więc je sobie squickselluję. E, no i zobaczmy, teraz twoja kolej, tak? Dobra, teraz mój brat przyjmuje pada w swe ręce i zobaczymy, co trafi. Zacieramy rączki. Uwaga, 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 uwaga. Czy to jest spowolnienie? Nie ma spowolnienia. Jest karta Champions League. No, a jak wiadomo, wszystkie karty T O T S mają ekrany, więc to nie może być karta Team of the Season, e, Tataruszanu, Kamano wyślij, dlatego możesz Ace, Ace, Ace <laughs> squicksellować. No i zobaczmy. E, otwórzmy sobie tą. Czemu by nie? Już prawie siedem i pół miliona monet na naszym koncie. Mam nadzieję, że uda się uzbierać jak najwięcej coinsów. Ponieważ chciałbym właśnie, tak jak mówię, na Cristiano Ronaldo mnie stać. Ale nie stać mnie na skład z Cristiano Ronaldo i Leo Messi w jednym składzie, jeżeli chodzi o ich karty Team of the Year. Chociaż jeżeli bym posprzedawałbym wszystkie karty z klubu, to wtedy myślę, że może udałoby się nazbierać na tych dwóch grajków, ale ee, nie wiem, czy to jest po-, czy to jest możliwe, jeżeli sprzedałbym wszystkie karty, najprawdopodobniej tak. Ale czy uda się to zrobić, ponieważ to jest dosyć pracochłonne. Tutaj mamy kartę Team of the Season, jest walkout. Uwaga, Hiszpania, środkowy obrońca, środkowy pomocnik. Parejo. Parejo oceniony na dziewięćdziesiąt trzy? dziewięćdziesiąt trzy, dobra, jest. Jest, mamy walkout. Nie, tam niegrywalna. W dziewiętnastym mi się nim grało bardzo dobrze. I to jest paczka wymienna. Moi drodzy, ile on kosztuje? osiemdziesiąt tysięcy. Okej, okej, e, nie, nie narzekam, nie narzekam, mogło być gorzej. Jest karta Team of the Season trafiona, więc to jest nasza dziesiąta, e, karta Team of the Season. Ta, teraz moja kolej. Trz. Dobra, zobaczmy. Więc dwie karty Team of the Season ocenione na dziewięćdziesiąt trzy w dzisiejszym materiale. Gdyby to był środkowy obrońca, o poświęćcie państwo, co to byłoby? Co to byłoby za trafienie? Milion monet wtedy bym przy, przytulił jak najbardziej. Albo jeżeli to by była Francja, o panie, to, to już w ogóle to by było, ale nie macie co rozmarzać, ponieważ ee, i tak, i tak byśmy tego nie trafili najprawdopodobniej, więc, e, trzeba strzał w pysk. Skąd nagle tyle końców przybyło? Albo mi się wydaje, albo dwieście tysięcy końców tam przybyło. Tylko skąd?
Ja to będę musiał sprawdzić na nagraniu, bo naprawdę to jest interesujące. Mi się wydaje, że mieliśmy siedem milionów czterysta tysięcy, a mamy teraz dużo, dużo więcej, czyli siedem milionów sześćset tysięcy. Czyżby jakiś błąd na Quicksellu? Nie wiem. Widzicie? Jak mam dużo, ty, dużo monet, to nawet nie wiem, ile miałem wcześniej. Wiem, że ponad siedem milionów, ale tutaj mamy spowolnienie. Jest walkout, jest walkout, więc może Cristiano, Francja, Mbappé, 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 nie! Lacazette, kurde, gdyby to był Kylian Mbappé, który może nie jest jakoś dużo warty, ale to nadal byłby Kylian Mbappé, który no... A to jest paczka sprzedawalna, który no yy, przydałby się zdecydowanie. Fajnie by było takiego zawodnika trafić, ale no niestety nie będzie nam dane to, to, to zobaczenie takiej animacji, czyli Francja, napastnik z P S G. Zostały nam całkiem spoko paczki. Dzisiejszy pack opening w sumie można uznać za w miarę udany. Eee, tylko żeby coś jeszcze w pikach było. Tutaj mamy spowolnienie. Czy to jest karta? Nie, to jest niestety tylko, to są tylko niestety ekrany. Eee, nic więcej, to są tylko ekrany i nic więcej. Jedna karta Team of the Season na trzydzieści paczek, więc nie najgorzej. Oprócz tego e, prawie że walkout Kyliana Mbappé. Prawie. No właśnie, prawie, tylko prawie. Cyk. A, moja kolej, tak? Moja kolej, kurde. Dobra, otwieramy kolejne paczki. Bum, tararał, rirał, rirał. Dobra, teraz zaczarowujemy. Oj, oj, nie wyszło teraz to czary mary. Może w pikach jeszcze coś będzie, tak liczę, kurde, taki... Nie, nie mówię, kogo chcę trafić, ponieważ e, to najprawdopodobniej przyniesie pecha. E, wiecie co, squicksellujemy sobie tylko na szybko. Cyk, cyk, cyk. E, kogo tu jeszcze? Kędziorem, Machis. Dobra, cyk. E, Muniain, Laporte i ten Parolo pójdą na listę transferową. Reszta na Quicksell. Dobra, skoro, skoro tak, no to Quicksell po prostu tych kart. Zobaczmy, trzy paczki nam zostały, dwie mega paczki. W mega paczkach może akurat coś dobrego się trafi. Liczę na jeszcze jedną kartę Team of the Season. Byłoby fajnie, byłoby naprawdę bardzo fajnie, ale niestety tutaj nie, nie ma, nie ma karty Team of the Season. Eee, tak jak mówię, fajny pack opening. Udało się trafić całkiem spoko kartę, ocenioną na dziewięćdziesiąt trzy. Oprócz tego na koncie od zera do udało się trafić kartę również całkiem niezłą. Również ocenioną na dziewięćdziesiąt trzy. Więc to jest na pewno plus, to jest na pewno plus. Nie można powiedzieć, że nie. Moja kolej?
No spak, no spak, here we go. Lecimy, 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 nie śpimy. Zobaczymy, co tutaj będzie. Może akurat jakiś dobry traf. Okej, mamy. Nie ma walkoutu niestety. Szkoda, że nie ma walkoutu, bo naprawdę byłoby bardzo fajnie, gdyby to był walkout. Tak niestety tylko ekrany, ale nie myślę, że nie ma co narzekać. Jorginho. E, oprócz tego Blind, Voland, Suso. Pójdzie ci na listę transferową, reszta na Quixel. I tym samym lista transferowa zapełniona. Teraz łokietą. Otwieramy to łokietą. Zobaczymy, może będzie dobry traf. Proszę jej, jeszcze jedna dobra karta. Wiem, że jestem zachłanny, ale nie ma nic dobrego niestety. Na Rivals bierzemy monety na szybko, czy utrzymałem rangę pierwszą? Utrzymałem chyba rangę pierwszą, więc jest gitara. Eee, tak jest ranga pierwsza, pięćdziesiąt dwa tysiące końców. Mamy tym samym dużo więcej końców na koncie. I odbieramy sobie nagrody za fut Champions. Tak jak widzicie, goldzik, trójka. No, bywało lepiej, jeżeli chodzi o wbijanie tych rang. Zobaczymy, co tutaj będzie. O, mamy, mamy Leo Messiego, czyli Okram, Ok-, Ocamposa. No nie o tego Argentyńczyka na prawym skrzydle liczyliśmy. Oceniony na dziewięćdziesiąt trzy Wiska chyba. Więc no, piki całkiem spoko. Eee, tak na szybko. Mogło być lepiej. Dobra, to wiemy, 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 wiemy. Ten poradnik nie jest nam potrzebny. Szkoda, że nie udało się trafić troszkę lepszej karty, ponieważ nie ukrywam, liczyłem troszkę, tak tylko troszkę na Leo Messiego. Ale no, jak widać, to za bardzo hmm, nie pomogło. Samo liczenie, ponieważ z matmy jestem słaby. Kurde, została nam paczka jeszcze za pięćdziesiąt tysięcy, więc może akurat w niej będzie coś dobrego. Liczę na to, że akurat w niej trafimy bardzo dobrą kartę, bo by się, by się jednak przydało. Mam jeszcze jedną paczkę piłkarzy. To idzie na Quixel. cztery tysiące monet na koncie, jeszcze nam się będzie paczka dwóch pi-, o sorry, otworzyłem teraz dwie paczki pod rząd, nieważne, teraz ty otworzysz najwyżej dwie paczki pod rząd. To tutaj mamy ekrany. Jest T O T S, jest walkout. W tej darmowej paczce, Urugwaj. Suarez! Oż ty trollu jeden, nie! Ale troll, ale troll z tego Muslery. Zapomniałem, zapomniałem o tym Muslerze. Gdyby to był Suarez, oceniony na dziewięćdziesiąt siedem bodajże. I to jest paczka wymienna. O kurde, ale to byłby pitos, ale byśmy zarobili. Aż mnie normalnie teraz, kurde, moje, moje zmysły w, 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 węchowe. Jak... I cyk po łapkach, jak to mówi Jutandy. Kolejne spowolnienie. Nie ma walkoutu. Dobra, przewijamy. Ale myślę, że dzisiejszy pack opening troszkę, kurde, jeszcze więcej paczek bym potwierał, ale niestety nie mamy już więcej paczek. Farmana. Przeszedł, co? Farman przeszedł? Serio? Eee, nie wiedziałem o tym. I, i cyk. To na Quixel. I ostatnia paczka w dzisiejszym materiale. Moi drodzy.
Paczka za pięćdziesiąt tysięcy. Dziesiąty toc, dziesiąty toc trafiony dzisiaj. Eee, czy to będzie spowolnienie? O mygy, nie, nie, nie. Ale dobra, dzisiejszy pack opening myślę, że można uznać za udany. Także dziękuję wam bardzo za oglądanie. Na razie oczywiście strzałeczka.